Można tak traktować jako odsunięcie Krzysztofa Wołkowicza, ponieważ jego występ był podyktowany tym, że no nie zagrali ani Fofara, ani Duda w Świnoujściu, dlatego gdzieś tam to jedno miejsce na boku się zrobiło, chociaż to są akurat środkowi zawodnicy. Krzysztof Wołkowicz tam zagrał. Dzisiaj Wołek na ławce.
Łukasz Budziłek ustawił się tutaj na bramce od trybuny północnej, gdzie dzisiaj witamy kibiców gości. No, czy tak witamy, to może...
<laughs> No to nieserdecznie w każdym razie.
Tak, <laughs> nie chciałbym zbytnio z tą kurtuazją przesadzać.
No nie. Pozwala sędzia grać dalej, tak jest.
Przywilej korzyści.
Jest dośrodkowanie w pole karne, Pitry wyskakuje, głowa tuż obok słupka. Piłka, co prawda nie był to najczystszy strzał, ale no było blisko.
Piłka o 2 metry, myślę gdzieś tak, niewiele więcej, a na pewno...
Teraz atakuje Pitry prawą stroną, podanie tutaj do Czerwińskiego, znowu jest Pitry, na wysokości pola karnego jest dośrodkowanie, ale tak,
Dobrze. Czyhał tam już Wróbel na tą piłkę, ale nie doczekał się, bo przeciął to obrońca Sandecji, ale do końca powalczył teraz Duda i dalej mamy piłkę.
tak żeby Michał
Chwalibogowski zawiązuje kolejny atak, rzuca taką niezłą piłkę.
Jest Zieliński w polu karnym, ostry kąt, Zieliński strzela, ale machnął się, nie trafił w piłkę. Sytuacja naprawdę bardzo dobra. Do Dudy, Duda tutaj bardzo szeroko obrona, Duda jako lewy obrońca podaje do Chwalibogowskiego na lewą stronę. Chwalibogowski ma tutaj Gancarczyka, ale dośrodkowanie Chwalibogowskiego teraz. Był Pitry w polu karnym, ale jeszcze...
Ale jeszcze będzie szansa, ale spalony, jeśli Pitry dojdzie do piłki, ale nie doszedł.
Aj, koleży.
Jest jeszcze ponowiona wrzutka.
Jest Gancarczyk w polu karnym, z lewej stronie szansa nad poprzeczką piłka.
Nieporozumienie! Nie ma bramki.
Ta piłka odbijała się, to byłby cud, jak ona by wpadła do bramki.
Skorzystać mógł Garnek tutaj z takiego nieporozumienia tych dwóch stoperów Sandecji, którzy zderzyli się praktycznie.
To jak już dobry strzał, to jest obok słupka.
Ale powiem ci, że ten strzał Pitrego ze Świnoujścia, no tak żałuję, że to nie wpadło.
Nie, to była rewelacja, ale teraz Zieliński wyjdzie sam na sam z bramkarzem, ostry kąt, ale gwizdek, jest bramka, ale nieuznana, nieuznana.
Spalony!
Sędzia podnosi rękę do góry i bramki nie ma. Kibice tutaj już się ucieszyli poza pole karne i teraz jakby Gancarczykowi się udało.
Powalczył
I uda się teraz, jest szansa.
Jest! 3 na 2! Ale źle, źle, ale dojdzie do tej piłki Gancarczyk!
Nie, ale jest dobrze, Gancarczyk jest Zieliński, Gancarczyk sam na sam mija, trzeba jest karny będzie, tak jest!
Karny! Musi być karny! I czerwona kartka dla Marcina Cabaja, co?
Gancarczyk będzie wykonywał
Kto strzelił ostatniego karnego w lidze?
Fofara chyba na Okocimskim. Mamy 38 minutę i Janusz Gancarczyk szykuje się do rzutu karnego.
Dobrze by było zakończyć tą połowę tam na prowadzeniu i najlepsza okazja ku temu teraz. Janusz Gancarczyk, 11 metrów od bramki Marcina Cabaja. Szelu, zostawiam tobie.
Gancarczyk! Jest 1-0! Janusz Gancarczyk! GieKSa prowadzi od 38 minuty z Sandecją 1-0. Gancarczyk wykonał rzut karny w sparingu z Zieloną Górą i teraz powtórzył to w meczu z Sandecją Nowy Sącz. GieKSa zdobywa swoją pierwszą bramkę w lidze w tym sezonie. Niestety swoje kompleksy zaczęli leczyć kibice GKS-u Tychy.
Stracili bramkę i zaczęli się leczyć. Oczywiście wyzwiskami w stronę Blaszoka. Jak byli żenujący, tak są i pozostaną.
Ale dziwne, że oni nie dopingowali w ogóle do tej 40 minuty, prawda?
No bo 0-0 było, nie chciało im się obrażać. O właśnie, tak jest. Ale teraz GieKSa, rzut wolny, dośrodkowanie w pole karne. Pitry wyskakuje, Cabaj pomylił się, ale łapie piłkę. Kibice Gieksy teraz zaśpiewali w stronę kibiców Tychów. Na sektorze się spinacie, swoje mecze opuszczacie, czy coś takiego.
Tak, tak, bardzo, bardzo tutaj trafna, <laughs> że tak powiem, szpila.
Jest rzut rożny dla GKS-u.
Wróbel krótko tym razem do Kamińskiego, ten wycofuje.
Krótko. Zielińskiego. Teraz będzie Kamiński wyskakiwał i Napierała też, ale sędzia uznał, że chyba faulował Adrian Napierała, czyli do stoperów.
Tak, tak.
Prostopadłe podanie do Cholerzyńskiego teraz.
Nie ma takiej iskry w dzisiejszym meczu, jeśli chodzi o piłkarzy GieKSy.
Nie. Można to nazwać w miarę spokojną grą, ale zobaczymy, co teraz zrobi Alan Czerwiński. Podaje do Pitrego. Ale Pitre jakoś tak dziwnie przyjmował tę piłkę, zamiast normalnie do nogi, do stopy, to tak...
Teraz dobrze Czerwiński tutaj się pokazał.
Teraz do...
Podaje do Pitrego, ten świetnie obrócił się z piłką, ale uderzył za wysoko.
Ładnie kółeczko. Oj, strzał z dystansu.
Chociaż pomysł też nie był najgorszy.
I szybko biegnie do takich piłek.
Bardzo, bardzo ogarnięty jest ten Łukasz Budziłek. Muszę przyznać, że to jest chyba najlepszy bramkarz, jakiego widziałem na Bukowej od bardzo, bardzo...
Ale teraz Gancarczyk do Czerwińskiego. Czerwiński tam próbował wypuścić Zielińskiego. Jeszcze walczy. Jeszcze Zieliński na 17 metrze.
Ma tam, czemu nie gra w no i no teraz już, o teraz dopiero piłkę dostaje Wróbel.
Na lewej stronie dopiero teraz piłka do Wróbla. Jest dośrodkowanie, szansa tam jeszcze będzie. Pitry walczył w polu karnym. Pitry, jest Zieliński, strzał!
Gol! Michał Zieliński!
2-0, prowadzi GieKSa. Ta piłka bezpańska wpadła pod nogi gdzieś tam Zielińskiego. Powalczył Pitry, trzeba powiedzieć. Tak skakał, nie wiem, czy chciał tam przewrotki, tak jest.
Próbował do przewrotki się chyba składać,
Ta piłka się odbiła, trafiła pod nogi Zielińskiego. 55. minuta spotkania i GieKSa prowadzi 2-0.
ale bardzo dobrze, że to wpadło. Na boisku już nie ma, ale jest Kamyk. I jest Pitry!
Szansa Pitry?
Ale nie ma bramki. Mocno zaparł się na nogach, tak wyglądało teraz, że z ogromną siłą uderzał tą piłkę. Nie sprecyzujesz dokładnie jego narodowości.
Nie wiem, czy...
No ale umówmy się, że Czechosłowak były.
Tak. Chociaż nie wiadomo, czy by się nie obraził za takie coś. Nie wiem, jak tam mają stosunki między sobą. Ale teraz groźnie, bo podanie takie głową prostopadłe, Budziłek poza polem karnym. Musi interweniować.
Nie interweniował rękami, bał się tutaj, że może wypaść z piłką poza pole karne, więc nogami tutaj.
Że nawet potrafiliśmy i bez napastnika grać chyba w końcówce tam z Łęczną czy z Zawiszą na wiosnę.
I po prostu desperacka obrona w końcówce. Teraz daleko Cabaj, Kamiński dobrze. Kamiński nieźle się spisuje dzisiaj. Teraz Sandecja na 30 metrze, może być groźnie.
Ale uwaga, bo jak teraz uderzy, a jeszcze poszukał podania, nie ma spalonego, ale na szczęście też nie ma bramki, bo
Nie wiem. Teraz daleko do przodu Czerwiński, Kowalczyk, ale teraz Pitry, będzie szansa, jest Gancarczyk na lewej stronie, ale też jest Chwalibogowski, który się podłączył do akcji. Chwalibogowski na wysokości pola karnego, minął rywala prawą nogą teraz.
ładnie teraz poradził sobie z obrońcą, ale wrzucił piłkę fatalnie.
Przed pole karne, ale jeszcze przechwyci ją.
Niepotrzebnie teraz Kowalczyk wziął tą piłkę, ale dobra, zobaczymy, co z tego wymyśli.
Tak. Kowalczyk z dystansu po nodze przeciwnika, rzut rożny.
Walczył Garnek.
Gancarczyk, Kowalczyk utrzyma piłkę w boisku. Walczyk, dobrze Gancarczyk, jest.
I 2 na 2, zobaczymy, jak to rozwiąże Gancarczyk.
Ma tam Kowalczyka, Gancarczyk indywidualnie, Gancarczyk w polu karnym, podaje do...
Czy poda?
A źle, źle do Kowalczyka, no była znakomita sytuacja.
Aj, aj, aj.
I Sandecja na prawej stronie. Sandecja atakuje teraz, jest na 30 metrze, może być groźnie, strzał z dystansu. Niecelny na szczęście. I Sandecja przechwytuje w środku boiska. Długa piłka, teraz musi Czerwiński uważać, ale przechwytuje rywal, wdziera się w pole karne. Na 16 metrze nie ma faulu, sędzia uznaje, ale jest jeszcze strzał Sandecji, groźnie!
Ależ Budziłek.
Kapitalnie Budziłek!
Save of the match.
Tak jest.
Po raz kolejny Łukasz Budziłek naprawdę pokazuje klasę, ale trzeba tutaj szybko być skoncentrowanym, bo już krótko wznowiła Sandecja. I uwaga. Dobrze, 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 że to nie wpadło, bo naprawdę mielibyśmy końcówkę znowu rodem z Hitchcocka.
Wybita piłka. O, taka jest. Jedna sytuacja Sandecji, strzał pod poprzeczkę, tak, zasłużone teraz <laughs> skandowanie nazwiska naszego bramkarza.
To się naprawdę...
Ale może być groźnie, znowu 16 metr, znowu strzał z dystansu i znowu Budziłek, no kapitalnie, no druga w ciągu jednej minuty interwencja Budziłka.
I znowu Budziłek broni, no. No trzeba powiedzieć, gubią się, kiedy są naciskani.
I teraz może będzie kolejna szansa. Kamiński znalazł się w środku boiska. Podaje na lewą stronę do Wróbla czy Chwalibogowskiego.
Chyba do Chwalibogowskiego, tak, bo podał i od razu wycofuje się na swoją pozycję.
Wróbel jest tutaj. Tu jest Wróbel po prawej stronie, na wysokości pola karnego.
Świetna piłka teraz do Wróbla. To ten Figiel rzucił tego krosa.
Takie inteligentne podanie do Pitrego, ostry chod Pitry uderza w stronę bramki, nabity obrońca, rzut rożny. I za chwilkę tak jest, sędzia kończy ten mecz.
Tak jest.
GKS Katowice wygrywa u siebie 2-0 z Sandecją.